Górą wyszli z tego obrońcy.
Kurwa, no 15 minut, no ja muszę strzelić!
Jeszcze kwadrans regulaminu.
Leandro, skasuj go, kurwa, psa jebanego. Chuja skasuj.
Co?
Przejmują teraz piłkę, dobrze się ustawili. Mogą zaatakować.
Leandro, kurwa, Lokilo, proszę! Lokilo!
Czy będzie
Lewa noga! Nie, karny!
Kurwa, no stąd ja pierdolę!
Co to jest za nazwisko?
Myślałem, że to nie karny.
Nie, Serrano, drugi karny żeś zmarnował w finale, jebany śmieciu! Harlisi Chrystusowski, ty.
Przechwyt po pressingu. Zobaczmy, co to przyniesie.
A! Jest!
Kurwa!
Co za pierdolę! W tym miejscu właśnie był kurwa ten, nie?
A teraz Janusz Gol. Ależ teraz mogło być
No i chuj z obroną, kurwa, nikogo już nie mam.
Była tylko ta interwencja.
Roki, Roki, Cristiano Kudadu. Kurwa.
Świetna interwencja.
Kurwa, ale cały czas wyczuwam to bardzo.
Proszę! Ostatni zwit, kurwa! No! Ja! Nie! Nie! Nie!